W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Was wszystkich w niedzielę Misericordias Domini. Niedzielę, która jest niedzielą Dobrego Pasterza. Witam Was słowami <clears throat> z Ewangelii według świętego Jana z 10 rozdziału. Ja jestem dobry pasterz. Owce moje głosu mojego słuchają i ja znam je, a one idą za mną. I ja daję im żywot wieczny. Skoro niedziela dobrego pasterza, to nie może zabraknąć Psalmu 23. Psalmu, który król Dawid napisał i w którym opisuje Boga jako tego, który jest najlepszym pasterzem. Wsłuchajmy się w te słowa. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych mnie pasie, nad wody spokojne mnie prowadzi. Duszę moją pokrzepia, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na imię swoje. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Zastawiasz przede mną stół wobec nieprzyjaciół moich. Namaszczasz oliwą głowę moją, kielich mój przelewa się. Dobroć i łaska towarzyszyć mi będą przez wszystkie dni życia mego i zamieszkam w domu Pana przez długie dni. A słowa Ewangelii Świętej to fragment Ewangelii według świętego Jana, rozdział 10 od 11 wersetu. A czytamy tam następujące słowa. Ja jestem dobry pasterz. Dobry pasterz życie swoje kładzie za owce. Najemnik, który nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc wilka nadchodzącego, porzuca owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza, ponieważ jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobry pasterz i znam swoje owce i moje mnie znają. Jak ojciec mnie zna i ja znam ojca i życie swoje kładę za owce. Mam i inne owce, które nie są z tej owczarni. Również i te muszę przyprowadzić i głosu mego słuchać będą i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Owce moje głosu mojego słuchają i ja znam je, a one idą za mną. I ja daję im żywot wieczny i nie giną na wieki i nikt nie wydrze ich z ręki mojej. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może wydrzeć ich z ręki Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Tyle słów Ewangelii Świętej, która dana nam jest na dzisiejszą niedzielę.
Złączmy się zatem w odpowiedzi na słowa tej Ewangelii i wyznajmy naszą wiarę w Trójjedynego Boga słowami apostolskiego wyznania wiary. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Marii Panny, umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, skąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, społeczność świętych, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen. Na niedzielę Dobrego Pasterza Kościół wyznacza nam do rozważenia fragment z pierwszego listu Piotra z drugiego rozdziału. A czytamy tam takie słowa. Chrystus cierpiał za was i pozostawił wam wzór, abyście poszli w Jego ślady. On nie popełnił grzechu, ani w Jego słowach nie znaleziono podstępu. On, gdy mu złorzeczono, nie złorzeczył. Gdy cierpiał, nie groził, lecz się <clears throat> powierzał temu, który sądzi sprawiedliwie. On sam w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy martwi dla grzechu żyli dla sprawiedliwości. Jego ranami zostaliśmy uleczeni. Byliśmy bowiem jak owce, które się błąkają, ale teraz zawróciliście się do pasterza i stróża waszych dusz. Tobie, Panie Boże, dziękujemy za to, że jesteś Bogiem, który kocha i który się opiekuje, który się troszczy. Prosimy Cię o to, abyś Ty błogosławił nam i prowadził w mocy Twojego Ducha Świętego. Amen. Drodzy, każda niedziela jest pięknym przeżyciem, gdy spotykamy się w niej z Bożym Słowem. Dla mnie niedziele są nadają pewnego rodzaju rytm mojemu życiu. Bez przeżywania <clears throat> niedziel w towarzystwie Słowa Bożego każdy dzień byłby podobny jeden do drugiego.
Każda niedziela jest początkiem nowego tygodnia, ale też niedziela jest przypomnieniem, pamiątką zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. I dlatego każda niedziela skupia nasze myśli wokół jednego tematu. Tematu związanego z naszą wiarą, czy też tematu związanego z naszymi relacjami z Bogiem i też z bliźnimi. Dla mnie jedną z takich najbardziej przemawiających niedziel w roku kościelnym jest druga niedziela po Wielkanocy. Jest to właśnie dzisiejsza niedziela, niedziela Dobrego Pasterza, która ukazuje nam Boga, ukazuje nam Jezusa jako kogoś, kto się troszczy, kto dba, kto chroni, ale także poszukuje tych, którzy się zgubili. Poszukuje tych, którzy albo w ogóle nie nawiązali relacji z Bogiem, albo ich relacje się rozluźniły bądź uległy zerwaniu. Różne mogą być przyczyny takiego stanu rzeczy. Ale Bóg przez usta i przez słowo, które pisze <clears throat> Piotr w tym liście, zapewnia nas, że On troszczy się o każdego człowieka. I dlatego Chrystus umarł na krzyżu za każdego człowieka. Za tego, który jest blisko Boga, nieustannie blisko Niego, ale także i dla tego, który w pewnym momencie swojego życia odłączył się od stada, odłączył się od tych, którzy wierzą i postanowił pójść własną drogą. Bóg jednak nie przekreśla nikogo. I każdemu daje możliwość zweryfikowania swojego życia, zweryfikowania swoich decyzji. Może, moi drodzy, jest to właśnie ten czas, który mamy dany po to, aby zweryfikować nasze życie, aby zweryfikować nasze decyzje, aby pomyśleć z jednej strony, może podziękować za to, że mogłem podjąć decyzję pójścia za Chrystusem, albo z drugiej strony może jest to czas, w którym mogę podjąć decyzję, aby pójść za Chrystusem, aby być może naprawić moją nie najlepszą relację z Bogiem. Zadajemy sobie w tym czasie takie pytanie, jak będzie wyglądał Kościół, jak będą wyglądać nasze kościoły, nasze parafie po epidemii. Obym był w błędzie, ale nie przypuszczam, żebyśmy musieli rozbudowywać nasze kościoły, bo nie będą mogły pomieścić tłumów, które będą chciały przyjść na nabożeństwo. Ale moją modlitwą jest to, abyśmy, gdy przyjdziemy do kościoła, Gdy wrócimy do naszej kościelnej ławki, abyśmy wrócili do niej z pogłębioną wiarą, z mocniejszym jeszcze przekonaniem, że należymy do tego pasterza, który jest najlepszym pasterzem na świecie, do Jezusa Chrystusa. To jest moje życzenie. To jest moje życzenie dla każdego z nas. Na początku przeczytaliśmy Psalm 23. Nie może być inaczej. Jest taka pieśń, a właściwie słowa tego psalmu zostały jeszcze okraszone muzyką. Pieśń o tym samym tytule, Pan jest pasterzem moim. Pieśń, która znajduje się w naszych śpiewnikach. Pieśń, którą śpiewaliśmy w czasach młodości na obozach młodzieżowych, na obozach dziecięcych. I proponuję, żebyśmy ją zaśpiewali właśnie teraz. Może w tej chwili się ktoś z Was uśmiechnie. Tego Wam życzę. Śpiewajmy ją. Pan jest Twoim pasterzem. Pamiętaj o tym. Amen. Módlmy się. Dziękujemy Ci, Panie Boże, za to, że jesteś naszym pasterzem, że Ty nas nieustannie kochasz i że stale się o nas troszczysz, że prowadzisz nas po drogach naszego życia. Wtedy, kiedy jest nam dobrze, ale także wtedy, kiedy jest nam źle. Dziękujemy Ci za to, że możemy odczuwać Twoją obecność i prosimy Cię, abyś czuwał nad Twoim Kościołem, nad naszymi bliskimi, nad naszymi domami w tym szczególnym czasie. Prosimy Cię o to, abyś Ty czuwał nad rękami lekarzy, pielęgniarek, służb medycznych, wszystkich tych, którzy są na pierwszej linii frontu, są zaangażowani w pomoc tym, którzy tej pomocy potrzebują. Prosimy Cię o mądrość dla nas wszystkich, dla tych, którzy sprawują władzę w Kościele, ale także w naszym państwie. Prosimy Cię o pokój dla nas i o Twoje błogosławieństwo.
Ochraniaj nas w mocy Ducha Świętego przez Pana i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, którego słowami chcemy wołać do Ciebie: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen. Moi drodzy, kilka garść ogłoszeń parafialnych. Na razie jeszcze nie spotykamy się w kościele. Decyzje na ten temat zostaną podjęte w najbliższym czasie i o tych decyzjach Was w jakiś sposób poinformuję. Kościół nasz organizuje zbiórkę środków na Bratnią Pomoc Gustawa Adolfa. Środki te można wpłacać na konto parafialne z dopiskiem Bratnia Pomoc Gustawa Adolfa albo też konto kościoła z podobnym dopiskiem. Na stronie naszej parafii uruchomiona została zakładka darowizny. Można w łatwiejszy sposób niż zwykle dokonać takiej wpłaty darowizny. Wszystkim, którzy skorzystali z tego kanału, serdecznie dziękuję i myślę, że kiedy tylko wrócimy do kościoła, kiedy tylko spotkamy się w kościele, będziemy mogli o wielu innych rzeczach jeszcze sobie porozmawiać. To tyle ogłoszeń. Zostańcie z Bogiem i przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię ostrzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą, niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niech Ci da swój święty pokój. Amen. Zostańcie z Bogiem.